Muszę usiąść jeszcze raz, poznam fryzurę <laughs> bez cenzury.
Dobrze, bez cenzury.
O, czekaj, z kubeczkiem gotowe. Cześć dziewczyny, dzień dobry, witamy Czas Kobiet, projekt Pasja i Julię Daroszewską, która zaprosiła mnie do siebie, żebyśmy nagrały naszą rozmowę dotyczącą pasji. A więc, przechodząc do rzeczy, <laughs> najpierw nie dam Ci dojść do słowa, potem Ty nie dasz mi.
Witam Was serdecznie.
<laughs> W pozytywnym kontekście. Przechodząc do rzeczy, Julia, zdradź nam, czym jest S W A P, czyli swap.
Swap.
Mhm.
Swap, czyli moja naj... jeśli chodzi o branding, czyli tworzenie nowej marki, na moje, mój największy strzał w kolano. Swap to jest tak naprawdę impreza wymiany, bezgotówkowej wymiany ubrań. Nazwa pochodzi od angielskiego swap, czyli wymiana.
Mm.
Jeśli, jak to przyszło do Polski, myślałam, że jest już na tyle znane, że nie muszę tego jakoś specjalnie promować i że dziewczyny wiedzą, o co chodzi. I tu się myliłam i, musi, i mm, energię, jaką musiałam włożyć w to, żeby to wypromować, to żeby nauczyć dziewczyny, czy, co znaczy ten swap. Żałuję, że nie nazwałam tego, nie wiem, ciuchowisko albo shuffling, bo to byłoby takie bardziej od razu jakby z nazwy wiadome. A tutaj musiałam niestety nie dość, że promować samą imprezę, to jeszcze tłumaczyć, czym ona jest.
Tak.
Więc to był największy strzał w kolano, jeśli chodzi o branding, a brandingiem się zajmuję na co dzień.
Mhm.
Ale w tej chwili są to największe imprezy wymiany ubrań w Polsce, szczególnie cykl Swap Wrocław, który rozpoczęłam w dwa tysiące trzynastym roku w Akademiku Politechniki Wrocławskiej jako próbę generalnych sił yy, tego, co nauczyłam się na studiach i w szkole policealnej. No i z tego wyszedł przypadkiem zupełnie projekt, który jest skomercjalizowany, który jest doskonałą platformą do promocji kobiecych marek, takich jak kosmetyki, jakaś kobieca elektronika, typu depilatory, jakieś suszarki do włosów, prostownice oraz miejsc, gdzie kobiety lubią chodzić, czyli kawiarnie, restauracje.
Świetnie. Julia, kiedy możemy liczyć na taki swap w Jeleniej Górze?
Mam nadzieję, że w najbliższym czasie, może nawet dzisiaj uda mi się kolejny termin ustali-, ustalić, ponieważ już odbyły się, odbyło się siedem imprez. No i mam nadzieję kontynuować ten cykl. W tym momencie swapy odbywają się w miarę regularnie w czterech miastach w Polsce i sukcesywnie rozwijam je na kolejne miasta.
A jakie to miasta?
Jest swap Wrocław, gdzie były pierwsze, swap Jelenia Góra, swap Warszawa i od niedawna swap Dzierżoniów.
Mhm.
Teraz będzie druga impreza swap Dzierżoniów w czerwcu.
Świetnie. A przy okazji swapu, Julia, czy możesz od razu powiedzieć, gdzie możemy znaleźć na stronie takie informacje? Gdzie odbędzie się kolejny swap?
No to tak, dla osób, które nie korzystają z social mediów, jest to strona wymiana ubrań kropka p l.
Tam są wszystkie informacje łącznie z relacjami z imprez, czyli jeśli ktoś ma wątpliwości, czy warto przyjść, może sobie zobaczyć, jak wyglądały kolejne imprezy.
Mm.
Zawsze pojawiają się nagrody, bo tak jak powiedziałam, to jest świetna platforma do promocji różnych marek, przede wszystkim kobiecych, więc zawsze pojawiają się nagrody, które się, no nie mogę powiedzieć losuje, ale rozdysponowuje pod koniec wydarzenia. A dla tych osób, które korzystają z social mediów, to w zależności od miasta na Facebooku Swap Wrocław, Swap Jelenia Góra, Swap Warszawa albo Swap Dzierżoniów.
Mhm. Mhm. Widzę Cię bardzo często na Facebooku w fantastycznych po prostu designerskich ciuchach i w rewelacyjnych po prostu aranżacjach i fotografiach. Co to jest?
W designerskich ciuchach. Prowadzę bloga ze stylizacjami, a pomysł się wziął stąd, że w dwa tysiące siódmym roku zaczęłam być osobistą stylistką.
<laughs>
Byłam wtedy najmłodszą osobistą stylistką w Polsce i stwierdziłam, że potrzebuję portfolio, czyli coś, żeby pokazać, że ja faktycznie się tym zajmuję i że potrafię łączyć ze sobą jakieś ubrania. Zawsze stawiając jednak na klasykę. Nie lubię połączeń takich zupełnie nie ze sobą związanych, typu czerwona kratka, do tego granatowe kropki i jeszcze jakieś żółte paski. Więc zawsze stawiam na klasykę, może stąd Twoje wrażenie tych designerskich ciuchów.
Mhm.
Tak naprawdę w ciągu ostatnich siedmiu lat, czyli od kiedy organizuję imprezy wymiany ubrań Swap Wrocław, byłam na, na zakupach odzieżowych może pięć razy i maksymalnie, jak się tak doliczałam, wydałam może czterysta pięćdziesiąt złotych w ciągu siedmiu lat. Wszystkie ubrania praktycznie mam ze swapów. Yy, I to są zarówno sukienki balowe, które bym, za które musiałabym kilkaset złotych zapłacić, jak i płaszcze zimowe, ciuchy, kożuchy yy, i marynarki, których nienawidzę, ale z racji zawodu muszę je dość często nosić. I również na swapach można znaleźć fantastyczne ciuchy właśnie typu marynarki, niesamowite marki, bo wbrew pozorom swapy nie są dla osób, które nie mają ubrań, tylko dla osób, które je mają, muszą zawsze dobrze wyglądać, więc często się pojawiają dziewczyny, które pracują w korporacjach albo po prostu lubią dobrze wyglądać, szafa im się nie domyka, ciągle chcą coś nowego. No a swap jest możliwością wymiany tego, co jest w szafie, bez zwiększania jeszcze bardziej ilości ubrań w tej szafie.
To jest bardzo dobre wyjście. Szafa nam się nie domyka. Czasami, no powiedzcie same, bywają takie szafy, które się nie domykają. <laughs>
A tu jest też o tyle fajnie, że biorąc taką, takiego ciucha ze swapa tak naprawdę za darmo, bo się pozbywamy ciucha, którego już nie chcemy nosić, no bo powiedzmy założyliśmy dwa, trzy razy sukienkę i już nam się po prostu znudziła, więc wymieniamy ją bez żadnego tak naprawdę kosztu na coś, co znowu dwa, trzy razy założymy i możemy się wymienić.
Mhm.
Poza tym mi się już nawet nie chce przy tych ponad sześćdziesięciu swapach, które zorganizowałam, i wielu osobom, które uczestniczą, już nawet nam się nie chce tego mierzyć. Więc jak weźmiemy do domu, przymierzymy, okazuje się, okaże się, że jednak to nie jest to, co chciałyśmy, bierzemy znowu na swap. Więc tak naprawdę nie odczuwa się przy swapach żadnego takiego e, dysonansu pozakupowego, który czasem się odczuwa po zakupach, no bo coś impulsywnie kupiłyśmy, oderwałyśmy metkę i problem, bo nie możemy tego oddać. A tutaj po prostu wymieniamy na coś kolejnego.
Powiedz mi, gdzie można Ciebie znaleźć jako osobistą stylistkę? W jakich social mediach ym, Ciebie akuratnie można odszukać?
No tak naprawdę, ponieważ zajmuję się marketingiem, no to praktycznie we wszystkich, yy, z wyjątkiem Twittera i tych najnowszych, których ja po prostu już nie ogarniam, ale jestem przede wszystkim na Facebooku, na Instagramie i na LinkedInie. Wystarczy wpisać Dżoolka, D Z dwa O L K A, D Ż O O L K A i za każdym razem wyskoczę. No i tam jestem.
Właśnie.
A poza tym na blogu, gdzie są te stylizacje, czyli d z o o l k a kropka p l.
No mówiłam, że mi nie da dojść do słowa. Mówiłam. <laughs>
No tam też jest odnośnik do mojej oferty osobistej stylistki.
LinkedIn.
LinkedIn, tak.
LinkedIn. Zawsze mam problem z wypowiedzeniem tego słowa.
Jestem trenerem LinkedIna.
Właśnie, o to, o to też chciałam zapytać, więc kontynuuj. <laughs>
LinkedIn jest jednym z takich, no jakby nie patrzeć, narzędzi marketingowych, a jako marketer z krwi, kości, yy, wykształcenia i doświadczenia zawodowego muszę umieć z tego korzystać. Yy, ponieważ przeprowadzałam się półtora roku do Jeleniej Góry i nie miałam przez cztery miesiące dostępu do swojego głównego komputera, do głównego narzędzia pracy, komputera stacjonarnego, musiałam na szybko wymyśleć coś, co, je, co da mi możliwość zarabiania, ponieważ wiadomo, że wszystkie pozostałe rzeczy związane z marketingiem musiały trochę na dalszy plan odejść. No więc postawiłam na bardzo mocno w tym momencie na szkolenia i konsultacje z LinkedIna, ponieważ siedziałam sobie u znajomego w, w salce szkoleniowej z, z maluteńkim laptopem, który w tym momencie już wyzionął ducha, ale idealnie do czasu, kiedy był potrzebny, się sprawdził, z telefonem na głośno, na głośno mówiącym i konsultacje i szkolenia przeprowadzałam z tego LinkedIna. A przy okazji, ponieważ byłam przez chwilę bezdomna, bo z Wrocławia się wyprowadziłam pod koniec grudnia, a mieszkanie w Jeleniej udało mi się znaleźć dopiero w połowie kwietnia, wprowadzić się, to dosłownie byłam bezdomna i jak miałam delegację z powodu właśnie szkolenia, to nawet było dobrze, bo miałam gdzieś tam jakiś hotel wymuszony, żeby przynocować.
Ja sama miałam przyjemność korzystać z porady na temat LinkedIn <laughs> u Julii, więc polecam i zachęcam. Naprawdę dziewczyna zna się na rzeczy.
No to, co mnie wyróżnia na pewno, to jest to, że ja jestem faktycznie marketerem i inaczej zupełnie podchodzę do, pod kątem LinkedIna, bardziej pod kątem strategii, tego, żeby je wykorzystać to narzędzie bardzo y, optymalnie i poprawnie, a nie tylko pod kątem technicznym, jak niektórzy do tego podchodzą, bo są na przykład, nie wiem, bardziej informatykami. Więc ja i od tej strony, i od tej strategicznej, i od P R-owej, i od marketingowej je, je yy, że tak powiem, kolokwialnie ogarniam.
<laughs> Julia, jesteś taką kobietą o wielu pasjach i właściwie to zastanawiam się nad zadaniem Ci pytania o pozostałe Twoje pasje. Czy może skąd się te pasje wzięły, kto miał wpływ na ich powstanie, a wówczas przy okazji tej odpowiedzi ogarniesz <laughs> te pozostałe pasje.
Okej. To taka pierwsza, ostatnio wróciłam do mojej najstarszej pasji, to są rośliny. Pamiętam, jak byłam na trzecim roku studiów i jeszcze nie wiedziałam, co chcę w życiu robić, ale przez myśl przeszło mi, że chciałabym kiedyś mieć galerię florystyki. Jak byłam w podstawówce, miałam całe dwa ogromne parapety w moim ogromnym pokoju z, dwiema, z dwoma ogromnymi oknami, zawalone tak szczelnie kwiatami, że nie dało się tych okien nawet uchylić. Mm, moja babcia uwielbiała kwiaty i zawsze z nią chodziłam podlewać, ona mi o nich opowiadała. A potem w podstawówce w klasie jeden trzy miałam cudowną wychowawczynię Tunię, z którą do dzisiaj mam kontakt i która wprowadziła nas też w świat roślin. Pomijając to, że chodziła z nami na, na długie spacery na łąki i uczyliśmy się z pasją faktycznie każdego chwasta napotkanego.
Wow.
Robiliśmy zielniki, do dzisiaj trochę nas mi jeszcze zostało, co mnie cieszy, że ta nauka nie poszła w las. No i te kwiaty doniczkowe parapetowe, ponieważ, jak ja to mówię, parapetowce.
Właśnie, też masz stronkę.
Tak, na Facebooku.
Powiedz, jak nazywa się ta stronka?
Na Facebooku założyłam parapetowce i inne foto, fotos, fotosyntezujące cuda, ponieważ stwierdziłam w pewnym momencie, to jak przyjechałam do Jeleniej, moja pasja do roślin, jakby miałam znowu przestrzeń, miałam swoje, swoje miejsce i znowu zawaliłam parapety roślinami, które się nie wiem jak, ale same się rozmnażają na tych parapetach. I stwierdziłam, że jest moment, żebym tak naprawdę, jest internet, są możliwości, których nie było, jak byłam na studiach wtedy, żebym już w tym momencie zaczęła moją, y, realizować moje marzenie o posiadaniu własnej galerii florystyki. Mam wyjaśnić, o co chodzi z galerią florystyki?
Ależ bardzo prosimy.
E, kiedy, ponieważ jak, no, moja, moja mama jest tutaj świetną grupą docelową i przykładem, moja mama uwielbia kwiaty, ale nie jest osobą, która sobie je poprzesadza. Może dwa razy czy w życiu, czy trzy się zdarzyło, że faktycznie się zmusiła do tego, ale to nie jest jej pasja. Ona lubi kwiaty, ale nie lubi się babrać w ziemi. Ja za to uwielbiam od zawsze. Zresztą na parapetowcach na Facebooku jest cała historia od tego, jak ja, jak bardzo zawsze lubiłam się taplać w błocie i właśnie w ziemi. Mm. Więc galeria florystyki miała polegać, ma polegać na tym, zresztą już zaczęłam, zresztą sama widziałaś niektóre kompozycje, na tym, że tworzę kompozycje kwiatowe.
Mhm.
A, wracając jeszcze do tego, czyli moja mama lubi kwiaty i pamiętam, jak kiedyś nie było możliwości kupienia ładnej doniczki z ładnym kwiatkiem, kupowało się ładnego kwiatka w bardzo brzydkiej, typowej doniczce, albo plastikowej czarnej, albo plastikowej brązowej. No i taki kwiatek sobie stał potem, przykładowo mojej mamy. A ja stwierdziłam, że brakuje miejsca, gdzie można przyjść, kupić na jakąś taką okazję typu urodziny, imieniny, jakieś inne święta kwiatka, bądź kompozycję kwiatową, które będą nie tylko ładne same w sobie, ale będą też w takiej doniczce, która będzie łatw- komponowała się z wystrojem wnętrza danej osoby w danym domu.
I właśnie coś takiego chcę stworzyć. Czyli u mnie w Galerii Florystyki będzie można kupić nie tylko kwiatka, ale całą kompozycję taką dopasowaną. Czy to będą lofty, czy jakieś takie pastelowe wnętrza, czy bardziej takie ciemne i industrialne. Wszystko będzie można tam znaleźć i dopasować kwiatki łącznie z całymi doniczkami jako kompozycję do swoich wnętrz.
Polecam. Ale nie mogę się oprzeć, żeby nie pociągnąć wątku pasji tej babeczkowej.
Babeczkowej pasji. To ostatnio się zastanawiałam nad mm, źródłem i cofnęłam się aż do czasów, kiedy byłam w podstawówce, a nawet w przedszkolu i ze swoją koleżanką z zapłotu Mewą bez przerwy bawiłyśmy się w sklepik i w gotowanie. Miałyśmy garnek od babci i na garnku babci gotowałyśmy. Z liści rododendronu robiłyśmy fasolki, bo one są takie podkręcane.
Ale dzisiaj Julia nie robi z liści rododendronów. <laughs>
Nie, a teraz jak to się skończyło? No ja piekę babeczki i robię dżemstery, czyli dżemy, takie musy owocowe, bardzo eko. I ostatnio również grzaniec dolnośląski wyszedł spod moich rąk, a moja kumpela robi przepyszne torty i przez jakiś czas prowadziła własną kawiarnię. Więc zobaczyłam, że ta pasja tak naprawdę urodziła się w nas od, od z zabaw, powstała po prostu z zabaw i myśmy to pociągnęły w dorosłym życiu, zrobiłyśmy z tego tak naprawdę biznes.
Mhm.
A jeśli chodzi o babeczki, o których wspomniałaś, to stworzyłam markę Babeczkowa Poczta Cookie with Love, która jest pierwszą i jedyną w Europie usługą, która umożliwia zamówienie babeczki z własnymi życzeniami z dostawą w dowolne miejsce w Polsce.
Spersonalizowane życzenia w dowolne miejsce w Polsce.
Dokładnie. Czyli ktoś jak zamawia babeczkę, podaje treść życzeń i te życzenia są drukowane w bileciku i wysyłane w do, w, pod adres y, osoby, która ma być obdarowana.
Kapitalnie. Jeszcze raz, Julia, gdzie można taką babeczkę zamówić? Powiedz to głośno i wyraźnie.
Na stronie babeczkowa poczta kropka p l, tam jest odnośnik do sklepu. Poza tym również polecam poszukać Babeczkowej Poczty na Facebooku, na LinkedInie, jest też na Instagramie. Tak, wszędzie jest jak coś.
Bardzo często widzę Ciebie na różnych targach z tymi pysznościami. Powiedz mi, co Ty tam robisz?
A jak wspomniałam, jestem marketerem z krwi i kości.
Mhm.
I Biblia, Biblia marketingu napisana została przez pana Kotlera. Yy, no, ponieważ niestety moją większą pasją na początku była biologia i jak, jak kończyłam, jak zdałam maturę z biologii, to zmusiłam mamę, żeby mi kupiła Biblię biologii za ponad sto złotych, to już niestety stwierdziłam, że nie będę inwestować w drugą Biblię marketingu. Kiedyś może sobie ją kupię właśnie pana Kotlera. Ale znalazłam kiedyś w sklepie, w jakimś dyskoncie książkowym osiem nowych strategii działania. Jestem strategiem też z wykształcenia i pasji panów dwóch Kotlerów, Miltona i Filipa, którzy napisali jako bracia wspólnie książkę. Takie uzupełnienie tego, co ja już tam powinnam wiedzieć. Książka wpadła mi w ręce, żeby... No i stwierdziłam, że poszerzę trochę moją wiedzę odnośnie strategii o coś nowego. I było dużo odnośnie budowania, odnośnie Osiem nowych strategii, taki jest tytuł. No jedną ze strategii proponowaną przez panów Kotlerów, bądź panów Kotler, było zacząć od lokalnego rynku. I tak stwierdziłam, że zrobię z Dżemsterem, którego przypadkiem zaczęłam produkować. Zresztą historia jest opublikowana na YouTubie, gdzie mówi całe case study, skąd się wzięła nazwa, skąd się wziął pomysł. Więc może po prostu odeślemy, żeby nie zabierać czasu.
Tak, YouTube.
Tak.
Teraz uwaga, YouTube.
I okazało się, że lokalnie mogę go promować na jarmarkach. Pierwszy jarmark, na który się wybrałam, to było wyprodukowane pod Śnieżką w dwa tysiące czternastym roku na Placu Ratuszowym w Jeleniej Górze, kiedy w ogóle nie myślałam, że kiedykolwiek w tym mieście wyląduję. I tam promowałam babeczki. Potem do tego doszedł dżemster. Przy okazji, ponieważ byłam całkowicie zielona, jeśli chodzi o sprzedaż, nadal jestem zielonym handlowcem, ale jeśli chodzi o sprzedaż tak zwaną B dwa C, czyli do klienta ostatecznego, takiego kowalskiego, nawet mi to idzie, podpatrywałam, jak robią to inni. Więc na moim, na moim stanowisku można spróbować taką babeczkę, spróbować babeczkę, można spróbować dżemstera. A w zeszłym roku, w październiku, do moich, do moich wyrobów doszedł również grzaniec, który był promowany jako grzaniec dla kierowców. Miał debiut na jarmarku w Szklarskiej Porębie na początku grudnia, a potem przez trzy dni można było go wypić na Placu Ratuszowym jako grzaniec dla kierowców. A w tym momencie jest brandowany jako do-, grzanie, dolnośląski grzaniec bezalkoholowy. Zresztą w sobotę wróciłam z delegacji, ponieważ mimo że produkt jest najnowszy, to mam nadzieję, że będzie można go niedługo, do końca roku, również wypić za granicą, właśnie w Berlinie, od Berlina zaczynając. Poza tym również niektóre restauracje na Dolnym Śląsku już wykazały chęć włączenia go do swojego, do swojego menu.
Świetnie, Julia, tylko dopowiedz, gdzie na YouTubie można Ciebie znaleźć, pod jakim hasłem?
Dżoolka. Po prostu.
Dżoolka, czyli po prostu Dżoolka.
Tak. Wpisując D Z O O L K A, tam jest mój kanał, tam jest trochę filmów, można mnie zasubskrybować, ponieważ raz na jakiś czas coś wrzucam.
Rewelacja. <laughs> A uwierzcie mi, ma o czym mówić i ma co wrzucać. Julia, ponieważ oglądają nas dziewczyny, yy, głównie dziewczyny, panie, kobiety, również takie, które tych pasji nie mają, albo gdzieś je zagrzebały, pogrzebały, gdzieś zapomniały, zostawiły. Jak zachęciłabyś yy, te właśnie z nas, które zapomniały o sobie w kontekście hobby? Czy warto szukać? Czy warto grzebać? Czy warto iść za głosem, nie wiem, czy serca, czy pasji? Ale no w tym kontekście, jak byś zachęciła do realizowania pasji i poszukiwania?
Myślę, że jak najbardziej warto. Przede wszystkim trzeba mieć na to czas. Czas taki absolutnie dla siebie.
Taki, kiedy można sobie usiąść w kąciku, wyciszyć się. Nie wiem, dla mnie to jest taki dzień, to jest na przykład niedziela, dzień piżamy, kiedy ja po prostu nie, nie muszę wychodzić z domu. Yy, siadam sobie z moim netbookiem i wtedy zwykle piszę, ponieważ jedną też z moich pasji jest pisanie. I to jest dla mnie świetny czas, kiedy faktycznie mam czas na przemyślenia. Zresztą kwarantanna była dla mnie, no nie sądziłam, że byłam tak zmęczona, to raz, a dwa, podczas tej kwarantanny miałam tak dużo czasu na przemyślenia, że wróciły, yy, wróciły moje najstarsze marzenia, wykopałam je i teraz zaczęłam je realizować. Co prawda minęło trochę czasu, od kiedy one powstały, kiedy zosta- zostały zakopane w kurzu, ale mogę je teraz odkopywać, więc jeśli znajdziecie dla siebie czas, żeby faktycznie usiąść, wyciszyć się i zobaczyć, co było kiedyś, o czym marzyłyście, co chciałyście robić, no to może faktycznie warto zacząć, bo z tym drugą sprawą nie zawsze wiemy, co może być naszą pasją. Ja na przykład mam dziesięcio, w tym momencie już od paru dni dziesięcioletnią siostrzenicę. Chciałabym, żeby ona zobaczyła, spróbowała jak najwięcej rzeczy, żeby kiedyś mogła zdecydować, co tak naprawdę jej się podobało, co lubi robić. Więc próbowanie różnych nowych rzeczy. Ja młodej kupiłam na urodziny zestaw do robienia mydeł. Yy, zawiozłam jej to w środę wieczorem. W czwartek rano przyszła do mnie obudzić mnie, pokazać mi, że właśnie zrobiła już dwa. Więc to było coś niesamowitego.
Świetny pomysł, świetny pomysł.
Ja patrzyłam na YouTube, jak się robi mydła i stwierdziłam, że od zera nie, ponieważ yy, wolę sobie oczu nie wypalić, to jest za duża chemia, chemia to dla mnie jest magia. No ale mamy też kolejną kobietę z pasją, którą też mogłabyś zaprosić do programu, yy, Gosię, która ceramidło, ma, ma markę Ceramidło, no, która właśnie robi mydła, o której, u której je zamawiam i no, myślę, że ona znalazła w ten sposób też swoją drogę, robi kosmetyki naturalne, czyli próbować jak najwięcej.
Bardzo chętnie.
Mam znajome, które wyszywają i szydełkują. Znam panią Wandę, która mnie, którą poznałam na jarmarkach, która robi szydełkowe laleczki, księżniczki i ma w swojej kolekcji prześliczne, malutkie, małą syrenkę, Mabellę z, z Pięknej Bestii, Kopciuszka w wersji większej i mniejszej. To jest coś cudownego, to jest jej absolutna pasja.
Czyli ile ludzi, tyle pasji, prawda?
Dokładnie, więc tak naprawdę próbować nowe rzeczy. Ja, mi pokazano rośliny, więc dzięki temu wiedziałam, że je lubię.
Mhm.
Pokazano mi sport, mimo że na początku nienawidziłam sportu. Mój tata był mistrzem Polski w biatlonie, zresztą Jeleniogórzanin i tam występuje w różnych księgach. On chciał, żeby chociaż jedno jego, z jego dzieci też zostało, poszło w jego ślady, zostało olimpijczykiem. Z moim bratem mu się nie udało, więc się skoncentrował wszystkimi swoimi siłami na mnie. Mimo że naprawdę nienawidziłam na początku nart, to jak doszłam do zawodów Mistrzostw Polski w, w narciarstwie alpejskim, dał mi spokój. Jak już dał mi spokój, to ja naprawdę polubiłam narty. Rower był od, od zawsze, narty od czwartego roku życia, rower nie jestem pewna, ale mniej więcej podobnie, może od piątego.
Miałam przyjemność spróbować z Julią <laughs> przejażdżki rowerowej.
Tak, raz byliśmy na rowerze.
<laughs> Dałam radę, ale była dla mnie wyrozumiała.
Yy.
<laughs>
No to było tak rekreacyjnie, tak.
Chwilkę. Tak, to prawda.
Też doszłam do Mistrzostw Polski w kolarstwie. Rok później, dzień przed zawodami, sobie wbiłam zęby, odbierając rower z serwisu i jadąc sobie po płaskiej ścieżce. Yy, przez dzieci, które chyba tej pasji nie miały, ponieważ z nudów prze, przewiesiły sznurek między ławką a drzewem wzdłuż takiej bardzo popularnej drogi ścieżki dla rowerów we Wrocławiu. No i był taki lekki zmrok, yy, kurz, kurza ślepota się każdemu wtedy chyba włącza, jak się wzrok przestawia. I ja w to wjechałam. Jadąc na stojąco, na rowerze z amortyzatorem, wbiłam się w to i po prostu poleciałam. No i wtedy na, na lat dwanaście zeszłam z roweru. Rok temu, po przeprowadzce do Jeleniej Góry, gdzie tak naprawdę brałam udział w mistrzostwach, gdzie trenowałam z pasją yy, samoistnie cały czas. No wróciłam do tego sportu, ale żałuję tych dwunastu lat.
Hmm.
Nie jest to to, co było wcześniej, takie szaleństwa po korzeniach i takie M T B jak było, ale, ale cieszę się, że do tego wróciłam. Więc taka stara pasja, jak ja to ujęłam, bo pisałam całą, całą relację na swoim blogu, że stara miłość nie rdzewieje. Właśnie w kontekście tego roweru, że ja po prostu jak wsiadłam na ten rower, to stwierdziłam, jak ja to kocham.
Tak.
Tyle lat nie jeździłam i teraz nadrabiałam.
Czyli to jest też fajny wątek. Czasami te z Was, które miałyście pasję i zostawiłyście je, zawsze można spróbować wrócić, prawda?
Warto, bo może się okazać, że faktycznie to będzie to, nawet jeśli przez jakiś czas nie miałeś do tego serca ani głowy.
Mhm. Julia, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Było mi z Tobą przemiło porozmawiać, e, gościć się przy tej przepysznej kawce. <laughs> Dziękujemy Wam za oglądanie.
Dziękuję również za uwagę.
Wszystkie stronki, mam nadzieję, że zajrzycie, zerkniecie. Postaram się jeszcze wypisać je dokładnie w komentarzu. Pozdrawiamy i życzymy poszukiwań pasji własnych. Mua!
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. <laughs> Ale mi noga ściepła.